Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w trzecim odcinku o Garenie, w trzeciej części, gdzie będziemy sobie zdobywać skrzynkę na Garena, odcinek od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę. No i tak jak już wspominałem na początku, po raz trzeci próbujemy zdobyć skrzynkę na Garenie. Gramy dalej tym samym składem, naprawdę bardzo słabo grają ci ludzie, ja też nie gram jakoś super dobrze, ale no jednak nie mam takich statów, takich jakie mają oni. W poprzednim meczu 20 minut siedzieliśmy z gościem na linii, oni grali 4 na 4, jeszcze przegrali. No cóż, no co ja mogę zrobić? No może i mogłem coś zrobić, ale skoro grałem 4 na 4, dalej przegrywają. Wniosek może być taki, że naprawdę słabo grają. Ja z gościem z drużyny przeciwnej siedziałem na linii, także nie ma co dłużej obgadywać poprzedniego odcinka. Dalej mamy 26 kwietnia, jest godzina 10:44. My sobie gramy kolejny meczyk. Dalej gramy Garenem. Dzięki za suba. No i tu mamy Jaxa. Jaxa mamy Yasuo. Yasuo, Varusa i Thresha.
Nerojo. Sed siema.
Siema, siema. W drużynie przeciwnej mamy Kayle, WWK na dżungli, Tristanę, Kejsę i Pajka. I chyba na Pajkę będę grać. Znowu nie mam, mamy strasznie ciężkich przeciwników jak na tej linii. Jak zawsze gram Garenem, potrafię dobrze zagrać, żeby zdobyć tą eskę sam, ale no jak mam takich ciężkich przeciwników, to nie idzie tego zrobić niestety.
Witaj w Summoner's Rift.
Musiałbym mieć trochę takiego innego czempiona na niego grać. Bo na takich tanków jak tu gram, znaczy może nie na tanków, ale takie widzieliście jakie były postacie.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Przeciwko mnie to trochę ciężko grać. No cóż, zobaczymy tym razem, co się uda zrobić. Gościu, usuń tę grę i rzuć kompa przez okno. Rzuć przez rzecz z kropką. Sam to zrób.
Pojawiły się stwory.
Mamy. Garen pod graspa. Co, można? Można. Zresztą co ich będę słuchał? Bo nie mają... Może tym razem im wyjdzie naprawdę. Sorry, że tak na nich narzekam, no ale no można by zagrać lepiej, prawda? Jakoś ja mam... Ja nie miałem żadnego deda na linii. Można, można. O, jednak gram na Kayle, no proszę. Tristanka na midzie. No trochę mi ten jej exhaust nie pasował. Zobaczcie, tam jest Pyke. No patrzcie, oni już leżą.
Nerojo. Sed nie zwracaj uwagi, sami lepsi nie są.
No wiem, wiem, dlatego mówię, że nie patrzę na nich, no bo oni mnie będą oceniać, jak sami słabo grają. Niech się wezmą najpierw za siebie, a potem niech się wezmą za ocenianie tego, jak ja mam runy poskładane.
Dobra, to na Kayle, no nie wiem, no jak mi się będzie grało. Może ją porobię, może nie. Cofniemy. No już mamy 0-1. Kto dostał killa? Warusik nam padł. No to panie. Strasznie, jak można paść w drugiej minucie? Tym gościu pewnie miał pierwszy level dopiero. No, już padł. No naprawdę, no to jest po prostu nieumiejętność grania w tą grę. Po co się bić na pierwszym poziomie? Jak masz tylko autoatak i nie wiem, Q. Widzisz, że nie dajesz rady po dwóch, trzech atakach, że go nie porobisz, to po co podbijasz? Weź się cofnij pod wieżę, farmij sobie. Po co od razu taka agresywna gra w pierwszej minucie gry? Potem się dziwić, że gość ma 0,5, a jest 10. minuta. No po co, naprawdę, no. No to, co się dzieje w tej grze, to jest naprawdę kosmos. Potem się dziwić, że tacy ludzie siedzą w brązach czy w silverach i nie potrafią wyjść wyżej. Dobra, ta Kayle jest trochę zmieniona, ale też na razie na nią nie atakuje.
Nerojo. Sed mam Iron drugi i 49 LVL.
No to spoko. No też nie będzie łatwo, ale zobaczymy, może ta Kayle straci manę. Mam Iron 2, więc za dobry nie rankedów nie gram. No ja też nie gram rankedów, więc nie oceniam. Wiecie, nie ma co kogoś oceniać po jednej grze, no nie, ale jak jest druga gra, trzecia i dalej ktoś słabo gra, no to nic z ciebie nie będzie niestety. Dalej jest, jakieś błędy popełniasz. Garen ogólnie jest słaby na początku, więc trzeba trochę itemków zdobyć, żeby coś zrobić. No takiego DMG nie będziemy mieć za szybko. Dobrze, dwa trupy zdobył Yasuo. A Yasuo w końcu chyba gra mainem. Chyba się wkurzył, że nam nie idzie i chyba wziął maina. No dobra, chwila czasu jeszcze tylko niech straci tą manę, to może ją porobimy. No tylko, że też w poprzednim meczu nie dostałem ganga w ogóle na linię, no nie? Zacznijmy od tego. No chyba ją zrobię, patrzcie. Albo i nie, bo nie zdąży je zaatakować. Dobra, dobra, poczekamy. Już mnie trochę spowolniła. Dobra, kwestia tylko podbić do niej. Dobra, najpierw sobie warda rzucimy. No spokojnie.
Nie da mi się chyba zrobić. No dobra, trudno. Zrobimy ją później. Mógłbym tam sflashować, ale no nie mam jeszcze takiego DMG, żeby ją tak ściągnąć. No to Q nie jest jeszcze takie mocne, jakby się wydawało. Dobra, trochę tam obita jest. Mamy już ulta. Może ona też ma ulta. Nie wiem, czy podbijać. Siemanko, dobra, udało się. Szybka akcja. Nie spodziewała się tego. Tam nie spodziewał. Miałem od razu zultować, ale wolałem jeszcze Q zaatakować. Dla pewności. No, wyczekałem swojego i dostałem killa. Da się, da się. Co ten Varus zrobi? Leży. 0-2. Przykro mi kolego, ale muszę cię zmienić w następnym meczu. Ja nie potrzebuję takich ludzi, którzy tak grają. Popraw się i wróć, jak zagrasz lepiej. Chyba że teraz mi się Garenem uda faktycznie zdobyć tą skrzynkę. Bo to bym musiał się strasznie wysilić. No dobra.
Nerojo. Sed masz specjalny gamingowy komputer? Czy zwykły biurowy?
Znaczy, co to jest gamingowy komputer? Jak mam to sobie rozumieć?
Przeciwnik pokonany.
Powiedzmy, że mam gamingowy komputer. Ale to nie jest komputer za 10 tysięcy. Tylko taki normalny komputer do grania. Żeby tylko streama uciągnął. I Lola. Ile ona ma farmy? 54. Ja tylko z farmą zawsze przegrywam na tych ludzi, a tak to mi jakoś idzie. Daj się zaatakować. Już słaba jesteś. Śmieszne ma ataki. Ona nic nie ma.
A, nieśmiertelność. No, mogłem poczekać. Mogłem poczekać. Dobra, tylko teraz padnę chyba. A, padłem, dobra. Dobra, źle to zrobiłem. Niby takie śmieszne ataki od niej, ale padłem. Magiczne obrażenia. Fizyczne też. No może tu na magię się obronimy. Niech będzie. Dobra, źle to zrobiłem. Dobra, jest po jeden. Niech będzie, że to miałem błąd. Jak jej teraz tutaj wokół mnie nie dobije, to będę znaczy ten Jax. No zabij, zabij. No, już myślałem, że ci ucieknie. Dobra, teleport.
Pokonany.
No troszkę zlekceważyłem tą Kayle. Mimo że miała mało HP, to mnie jeszcze zrobiła. My first game play.
Nerojo. Sed mainuje Shaco, więc nie wiem, czy gierka by się udała.
Mainujesz Shaco, ale czemu nie wiesz, czy by się gierka udało? Jak Shaco grasz dobrze na dżungli, no to czemu miałaby się nie udać? No widać, że pierwszy raz gra tą Kayle. Bo nawet trochę takie EQ niespecjalnie. Te itemki. Na razie buty tylko złożył. To on tam będzie składał z tego. Ona będzie trochę biła z AD, trochę z AP, no i nie wiadomo, jak się teraz poskładać. A tutaj czeka już WW w krzakach. Siemka, co tam u ciebie?
Nerojo. Sed gram na bocie właśnie na JG nie grałem nigdy.
Ale co ty tym Shaco robisz na tym? Jako support grasz, czy co? Chyba nie jako ADC. No to cię zaskoczył.
Nerojo. Sed sub.
No jak ci to wychodzi, to spoko. A w dżungli też jest dobry ten Shaco. Tylko trzeba faktycznie umieć grać. I sobie to ogarnąć, jak się gra w dżungli Shaco. Ja chyba tylko raz grałem Shaco na dżungli, nawet go nie mam kupionego.
Sojusznik pokonany.
To też nie jest łatwa postać. No, on będzie miał więcej farmy. Ten Kayle.
Nerojo. Sed mam 32k punktów na nim.
Ale to te punkty ci nic nie dają, no te punkty tylko można powiedzieć, że no wskazują na to, ile grałeś tą postacią, ale to nie znaczy, że jesteś jakiś super tą postacią, że grasz bardzo dobrze, no. Ja też sobie mogę grać jakąś postacią 3 lata, mogę grać byle jak, a mogę mieć 15 tysięcy punktów, czy tam 100 tysięcy. I co po tym mam ktoś stwierdzić, że jestem najlepszy tą postacią? Też tak nie można stwierdzić. To jest tylko przypuszczenie. Bo no ja już nie mam szans na tą Kayle. Próbujemy ją raz zaatakować. Ganga potrzebuje ganga. No czemu ja tu sam mam zawsze grać w tą grę? Nie, ona mnie robi. Mogę paść. Nie ma co ryzykować. Chyba zaczekamy, bo on już many nie ma.
W drużynie przeciwnej.
Chyba, ale znowu ja HP nie mam teraz. Nie będę ryzykować. No właśnie to się dzieje właśnie teraz. Uciekniemy sobie, bo jakby WW nas tu gdzieś złapał, to byłby problem. Uciekniemy sobie z buta do bazy. No to możemy to kupić w takim razie. I jeszcze to.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
No zero ganga w tej grze, zero. Jeszcze gościu gra Jaxem, to jest tak fajna postać na dżunglę. Co on robi? Czemu z tej strony podchodzi? Naprawdę. Od pleców się podchodzi, od tyłu. A nie od przodu podchodzicie jak wieśniaki. Jax to jest jeszcze taka fajna postać na dżunglę. Dawaj, dawaj. No ciśnij. Dobrze. <clears throat> Udało mu się. 8-0 ma ten Yasuo. No, mówiłem, zabrał maina, bo się w końcu chyba zdenerwował.
Sobie damy warda w krzaki. Możemy trochę podpuszować. O, Jax 2-1.
Nerojo. Set do której live?
No nie wiem, na razie sobie gramy, zobaczymy, jak mi pójdzie. Musimy te dwie skrzynki odblokować w lolu dzisiaj. Ta Kaylee kupiła, aha, to będzie składać.
Pokonany. Wróg sieje spustoszenie. Koniec serii.
Fale uderzeniowe puszcza. Na smoka zrobili. Ten Varus to jest naprawdę słaby, 0-2. Porażka z nim, porażka. Jak on nawet nic nie ma. 90 farmy ma. A. Straszne te fale uderzeniowe. A jak dobrze pójdzie, to od tego Yasuo dostaniemy skrzynkę. Bo on ma 8-1, to może od niego będzie skrzyneczka.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie wiem, czy mam szansę tak BTW. Nie wiem, nie umiem powiedzieć.
Pokonany.
Fale uderzeniowe mnie trochę odstraszają. Chyba nie mam szans. Nie są to jakieś duże obrażenia, ale nie mam skilli na razie.
Koniec serii.
Chwilę poczekamy. Dobra, jest Pipin. Dawaj, no już po nie skakać. No co jest? Nie zestunował jej.
Seryjny zabójca.
Szkoda. Tam mógłby być kill. Nie skacz do niej, nie skacz. Po co? Poczekaj, aż przyjdzie. Już ona wie, że tu jesteś. Ale może popełni błąd.
WW idzie, uwaga.
Koniec serii.
Uciekaj, uciekaj. Ktoś dostał nieśmiertelność. Dobra.
Wroga. Sojusznik pokonany.
To szkoda, że padł mi sojusznik.
Dwa trupy.
Jest, mam, zabiłem. Udało się. To szkoda, że ten Jax mi padł. Nie chciałem wcześniej ultować tego WWK, bo chyba dostał ulta od Kayle. Ale nie byłem pewien, dlatego wolałem chwilę to poczekać. Nie byłem stuprocentowo pewien, czy czasem ulta nie dostał, bo takie coś widziałem, że chyba dostał. Dlatego chciałem chwilę poczekać, a przez tą chwilę padł właśnie ten Jax.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra, to możemy jeszcze złożyć na HP i będzie potem full tanka lecimy.
Zniszczono twoją wieżę.
Oni tam mają, no za dużo mają.
Zniszczono twoją wieżę.
Dobra, lecimy na teleporcie. 2 do rany. Się sprawdza. No jest 17 do 14. No czyli jednak mam tą szansę tam Kayle porobić, no tylko na początku był problem. Bo nie miałem itemków fajnych, żeby ją szybko ściągnąć. A ten WW to już w ogóle słaby. 1-5. Ale póki co nie grałem 4 na 4.
Sojusznik pokonany.
Bo ja tu cały czas siedzę na linii Kayle, no to teoretycznie powinien mieć szansę.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Bo ja nie wiem, czy to jest ult, czy nie, czy to nie jest ult. Już nie wiem sam. No patrz, nie wierzę. Ileż można gonić za killem. Dobra, dobra, spokojnie, bo już HP nie mam. Ale ile można gonić? Poczekamy, aż mi się HP odnowi i spróbujemy ją ściągnąć. Czekamy jeszcze, niech sobie zwastuje manę. Może będę w lepszej pozycji.
Mamy smoka.
Skyen 123. Sed siema.
Siema, siema.
Koniec serii. Koniec serii. Trzy trupy.
Nice, 3 trupy. Będzie kwadra? No szkoda, mógł bić może.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Skyen 123.
Była szansa na kwadrę.
Sed jak ranga? Bruch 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 tak dla Iwony, D.
Bez rangi jestem, nie gram rankedów.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nerojo. Sed jak Yasuo się postara, to wygracie to.
Znaczy wiesz co, mi tam na wygranej nie zależy, bylebym tylko skrzynkę dostał. O to mi najbardziej chodzi.
Skyen 123. Sed też nie mam.
Nie wiem, czy ich zrobimy tutaj.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No dobra, może niepotrzebnie podbiłem. No dobra, bez sensu, padam.
Trupy w drużynie przeciwnej.
Bez sensu podbiłem. Wiem, że ktoś pomoże jeszcze, ale po co?
Skyen 123. Sed grasz duo?
Nice, 3 trupy.
Przeciwnik pokonany.
Co? Czy gram duo? Nie, po co mam grać jakieś rankedy? Co mi to da? Poddali się, dobra. Dobra, no to powinna być skrzynka od Yasuo w takim razie. Że oni się poddali. No tutaj też nie szło jakoś mi superowo, ale ten Yasuo w końcu zabrał maina, tak już wspominałem.
Skyen 123. Sed?
Dobra, i tu Yasuo dostanie honorka. Prawdopodobnie będzie skrzynka za jego grę. Zobaczymy jeszcze na koniec odcinka. No i tak jest, udało się odblokować skrzynkę na Garenie dzięki właśnie temu Yasuowi, Borysowi Kozakowi, także specjalne podziękowania dla niego.
Skyen 123.
A my spotykamy
Sed jaki nick w polu?
się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy sobie
Skyen 123. Sed gwiazdka lolu sorry autokorekta. Nerojo.
grać kolejną postacią, także do zobaczenia, pa pa.
Sed opening będzie.